O, siemanko. Dzisiaj będziemy sobie nagrywać rzepak. Zobaczycie. Badanie rzepaku. O, tak. To jest badanie rzepaku. Jest w nim słodyszek. Jest tutaj, proszę serdecznie przepraszam. Tak. O, widzicie, tutaj jest rzepak. W tym się znajduje rzepak. Tu jest 3 hektary 30. Tutaj mamy też, jak ten mamy, no to mamy też tutaj tak, za chwilę wam pokażę gruby ten, wyrwałem się i jest, mój tata powiedział, że jest słodyszek w tym. No i będziemy za niedługo pryskać. Może wam nagram odcineczka, ale nie wiem, może. No i tyle. To na razie, to na tyle w tym odcineczku. Cześć!